I co? I dojechaliśmy, Janku.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy, jesteśmy na miejscu zbiórki. Bo cię nie widać, musisz przyjść.
Czekamy, aż, czekamy aż wszyscy dotrą.
Czekamy, aż wszyscy dotrą, bo na dziesiątą jest yy, zbiórka.
Ciekawa historia się tu pisze.
Tak jest, zobaczymy, co to będzie wychodzić. Także na bieżąco będziemy relacjonować. Na koniec, na koniec dnia może coś tam się wrzuci, o ile, o ile czas pokaże.
Koparka już stoi.
Operator koparki przyjechał też. I już kurde czekamy i, no i zobaczymy. Także zobaczcie, tam z tyłu gdzieś będzie. O, a tutaj mamy drugiego prezesa. Wyspany,
Tak.
O,
najedzony,
Wyspany, wypoczęty, kurde, trzy szpadle ze sobą wziąłem.
o.
Gdzie robota szła dziś.
żadnej wykrywki.
O. <laughs> Żadnej wykrywki. A po wykrywkach na ryby.
A wieczorem integracja.
Integracja to chyba dzisiaj cały dzień będzie, coś mi się wydaje. <laughs>
Będziemy się integrować cały tydzień, podejrzewam.
Ja. O.
Nie wiem, czy czasami godziny z zebrania nie zmienić. Na dziewiętnastą trzydzieści chociaż.
Ty, no ja nie wiem, czy, czy, czy ten. Zobaczymy, jak długo tutaj pobalujemy, nie? Bo jak do, do zmierzchu, no to kurwa my nawet na zebranie nie zdążymy.
<laughs> Nie, no musimy, musimy.
To nie pół godziny, a dzień by trzeba zmienić. No nie, zobaczymy, nie?
No, zobaczymy później.
Zobaczymy.
Narzutowymi. Sprawa była prosta. Podczas orki, kiedy rolnik wyorał coś takiego, musiał się pozbyć tego z pola, bo mu zawalał uprawę. W związku z tym napełniał stopniowo ten schron takimi kamieniami. No i my właśnie wyciągamy je z wnętrza, żeby nasz Tobruk mógł jawić się w pełnej okazałości.
No, także jest po cichu kręcony odcinek.
Nie ma żartu. Tu wszystko, tu wszystko może być. Nazbierane, wrzucone.
Ja się wcale nie zdziwię, jak on będzie zaminowany jeszcze. Jak od czasów wojny nikogo nie było, to
Może być, tu jest wszystko możliwe. Ale w całości raczej on jest, po mojemu. Jako budowlaniec stwierdzam, że on jest w całości.
może być.
Chyba że się mylę.
Może być. No, także jesteśmy na miejscu. Czekamy na dalszą ekipę. Czekamy na dalszą ekipę i na, na akcję.
Eksplorowanie.
Będziemy eksplorować.
Jędrek?
Panowie, czyżby to było pierwsze odkrycie dnia?
Nie, to tylko kamień narzutowy.
I oby to nie był zły pro prognostyk na dalszą część poszukiwań.
Tu jest, tu jest drugi. Proponuję teraz koparka, metr ten tutaj. Zaznaczcie łopatą krawędź, żeby nie uszkodziło stropu.
Zasłonięte.
On jest zasłonięty drewnem, całkowicie zbutwiałym. Na razie odkryjemy to delikatnie, żeby zobaczyć, jak wygląda konstrukcja drewniana. No ale później niestety trzeba się będzie wedrzeć w jakiś sposób do środka. No i spróbujemy ją usunąć, ale póki co zrobimy dokumentację.
Dobrze, a powiedz mi, Wilku, stoisz najbliżej, czy twoim zdaniem są tam drzwi?
Delikatnie.
Czy drzwi są na swoim miejscu? To jest kluczowe pytanie dla mnie.
Na razie widać tylko drewno. Zatkana konstrukcja.
Zabierz łopatę.
Wejście do schronu jest zatkane drewnianymi drzwiami. To są drzwi, które mogły zaślepić ten schron w czterdziestym piątym roku, kiedy został wybudowany. Wyglądają na stare. Zresztą stopień destrukcji drewna wskazuje na to, że one są tutaj w środowisku podmokłym od kilkudziesięciu lat. Moim zdaniem to jest wskazówka, że przed nami nikogo tutaj nie było, no bo powiedzmy sobie szczerze, w czterdziestym szóstym roku, kiedy rolnicy zakopywali ten schron, nikt by się nie kusił o to, żeby zamknąć go deskami. Słuchajcie, mamy już odkopane dwie trzecie powierzchni drzwi. One są kompletnie zbutwiałe. Na pewno do konserwacji nie będą się nadawały, ale przynajmniej zabezpieczymy fotograficznie ich kształt, zanim wejdziemy głębiej. Zobaczcie. O, jedna deska już odpadła. Gwóźdź z epoki, czterdziesty piąty rok. Tak myślę.
Obyś miał rację.
Pocisk.
Wilku, przyznam szczerze, zaczynam ci kibicować.
Dawaj, trzymaj kciuki. No i co, niedowiarku? Wysadzony?
Na razie nie widzę symptomów, aczkolwiek nie wykluczam, bo nie wiemy, co znajduje się za tymi prowizorycznymi drzwiami. Może się znajdować wielkie odkrycie wiekopomne, a może się znajdować wielkie nic. Kupa.
No oczywiście za takimi drzwiami może być półka i słoiki babci Aliny, ale nie sądzę.
Nie jeden schron tego typu służył jako ziemianka i przechowywano różnego rodzaju słoiki, przetwory i ziemniaki. Natomiast zapewne w tym wypadku było inaczej, co nie zmienia faktu, że nadal jestem sceptyczny.
Ja wierzę, że tam będzie radiostacja i piecyk polowy.
I będziemy słuchać radia Wolna Europa. Jest nasze własne bezpieczeństwo.
Teraz tutaj są graby.
Jak tam, panie prezesie, wrażenia?
Co? No nic. Kopiemy, kopiemy, to znaczy kopiemy. Się przyglądamy.
Jak myślisz?
Co tam będzie? No nie wiem, tam jeszcze nikt nie pukał do drzwi, ale jak ktoś zapuka, to może ktoś otworzy. <laughs> Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co tam być.
Oby nie było zaminowane.
Mam nadzieję, że naprawdę nikt tam nie zaglądał i że coś tam znajdziemy ciekawego.
I będą ciekawe artefakty. Każdy na to liczy. Także zobaczcie.
Że monity jest.
Siły do kopania nie, nie zabrakło.
Regelbau sześć sześć osiem to była naprawdę solidna konstrukcja. Mury miały grubość, ściany boczne miały grubość półtora metra, wewnętrzne osiemdziesiąt centymetrów. Do zbudowania takiego schronu potrzeba było dwieście dziesięć do dwustu trzydziestu metrów sześciennych betonu. Oprócz tego używano stali zbrojeniowej, prętów w ilości około jedenastu ton. Dawaj, dawaj! Schrony tego typu były tak zaprojektowane, aby przetrwać trzykrotne trafienie w jeden punkt pociskiem piętnaście centymetrów lub przynajmniej jednokrotne trafienie pociskiem dwadzieścia jeden centymetrów. Oczywiście biorąc pod uwagę usytuowanie tych fortyfikacji, to, że te schrony były praktycznie zniwelowane z terenem, trafienie jakimkolwiek pociskiem w ścianę boczną graniczyło z cudem. Dokopał się do drzwi kryjących grób Tutanchamona. Myślę, że czuł dokładnie to samo, co my teraz. Może nie znajdziemy w środku, w środku sarkofagu, ale wierzcie mi, nasze emocje są takie, jakby tam były prawdziwe złote skarby. Ale nie wszystko złoto, co się świeci. Zobaczymy, co w środku. To jest ten moment. Otwieram. Tak.
Zobacz, tu jeszcze wszystko jest puste. Nie ma nic.
Widać podłogę?
Widać podłogę?
Czysta podłoga, nikt po niej nie chodzi.
Zero śmieci, nic.
Ale pięknie.
Panowie, jak tam?
No, teraz drzwi trzeba ściągnąć. Zobacz, to wszystko.
Nie opiera się na nich, tak.
Mogę?
Nie uwierzysz.
Nie, nie śmiałbym nawet.
Słuchaj, tam nikogo nie było. Zero śmieci. Czysta podłoga, czyste ściany, bez grafiki.
Jest nas tutaj trochę dużo, ale wszyscy staramy się zachować
Trzymamy się na spadek. Uważaj. Jeden ruch. Brawo. Brawo. Dobra. I teraz tak. Lekko, lekko kładziemy.
Chyba się udało.
Lekko kładziemy na... Nie, nie, nie na tą stronę. Na tamtą stronę.
Na drugą. Tamta jest twarz, yy, cała.
Tak. I dołem, tak. I dołem ją łapcie od dołu. Tak. Trzymasz? Panowie, i góry, coś na górę. Trzymaj góry. Idziemy tam na, tam na równo. Tak, tak żeby na równe położyć. Tak, i delikatnie kładziemy.
Nie jest łatwo powstrzymać się przed wejściem tutaj, ale nie wyobrażam sobie, że mógłbym to zrobić chłopakom.
Brawo, słuchajcie. Mamy to. Mamy pierwszy sukces. Drzwi nie pękły. Mamy je w całości. Praktycznie nienaruszone podczas badania. Niech one sobie tutaj spoczną spokojnie, a my idziemy zobaczyć, co dalej.
Wyjdź, idź. Nie jest łatwo. Nie jest łatwo powstrzymać mi się przed wejściem, bo przyznam się wam, że emocje targają mną, rozsadzają mnie od środka. Widziałem mnóstwo schronów wewnątrz, ale nigdy nie widziałem tak czystego, tak dobrze zachowanego, tak dziewiczego obiektu. Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym możemy powiedzieć, chyba się przewietrzyło, co? Przyznałem się już, nie miałem racji. Słuchajcie, to jest najbardziej emocjonująca chwila od wielu, wielu dni dla mnie, od wielu, wielu tygodni.
Ale
Przyznam wam, że bardzo, bardzo korci mnie, żeby zrobić ten pierwszy krok.
poczekaj jeszcze chwilę, poza, e, ale myślę, że nasz gospodarz powinien pierwszy wsadzić do środka nos.
Powinieneś wejść tam pierwszy i zostawić tam pierwszy.
Że zakończyliśmy akcję.
No jeszcze nie jest taki koniec, jeszcze tam nagrywania do programu trwają, także emisja odcinka będzie zaraz po świętach, można nas zobaczyć.
Pierwsze wejście do schronu weszło.
Zaraz wchodzimy my, zobaczymy, co tam jest, nagramy. Krzyczą, że pusto, ale my coś znajdziemy.
My, na, my zawsze coś znajdujemy.
<laughs>
Także wchodzimy pierwszy raz po osiemdziesięciu pięciu latach do schronu przeciwchemicznego z czasów pierwszej wojny. Tutaj chyba była łaźnia.
Jesteśmy, panowie, pierwszy raz w schronie od czasów wojny. Ogromne emocje. Ogromne emocje. Wejście zamurowane. Ogromne emocje. Kamera tego nie, nie odda. Kamera tego nie odda.
Brak zasięgu G P S.
Tak jest. A tu jest wejście zabetonowane. Podłoga jest zalana mułem. Także jest, oficjalnie jesteśmy pierwszy raz w schronie przeciwchemicznym z czasów jeszcze wojny światowej.
Brak zasięgu G P S.
Emocje nie do opisania. Zobaczcie, jaką, jakie belki. Tu ponad metr ściany.